Na obudowach wielu laptopów oprócz gniazda słuchawkowego często można znaleźć dodatkowe gniazdo pozwalające podłączyć mikrofon. Część osób chętnie zamieniłaby je jednak na wyjście głośnikowe. Ale czy jest to możliwe? W dzisiejszym HelpZonie postaramy się odpowiedzieć na to pytanie. Zacznijmy od tego, że nie wszystkie karty dźwiękowe obsługują funkcję zmiany zadania gniazda. Dopóki nie sprawdzicie, czy w waszym urządzeniu można zastosować tę sprytną sztuczkę, trudno będzie określić, czy podłączenie głośników do gniazda mikrofonowego jest możliwe. Wyjaśniamy, jak to zrobić na przykładzie karty dźwiękowej Realtek. Po uruchomieniu aplikacji Manager Realtek H D Audio należy z prawej strony odszukać okrągłą ikonę przedstawiającą port odpowiadający za mikrofon. Będzie on oznaczony kolorem różowym. Po kliknięciu kółka prawym przyciskiem powinno pojawić się dodatkowe menu, z którego przeniesiemy się do okna pozwalającego wybrać, za co ma odpowiadać interesujący nas port. Odznaczamy mikrofon i wybieramy inne urządzenie. Jeśli po kliknięciu w okrągły port nic się nie dzieje, najprawdopodobniej karta dźwiękowa nie wspiera omawianej funkcji. Jednak nie wszystko stracone. Jeśli karta dźwiękowa zainstalowana w waszym komputerze nie pozwala na przekonfigurowanie gniazd, mamy jeszcze jeden sposób na podłączenie kolejnych głośników. Bardzo przydatnym urządzeniem może okazać się karta dźwiękowa wpinana w port U S B. Ceny najtańszych modeli zaczynają się już od kilku złotych. Urządzenie podpinamy do portu U S B, a następnie do modułu wpinamy nasze głośniki za pomocą mini jacka. I gotowe.